Cześć kochani, witam Was. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszną zupę pieczarkową. Jest to zupa, która cieszy się w naszym domu ogromnym powodzeniem. Aby zobaczyć, jak ją robię, zapraszam Was do oglądania filmiku. W garnku rozpuszczam 2 łyżki masła. Na rozpuszczone masło wrzucam jedną dużą, pokrojoną już cebulkę. Cebulę dość powoli, tak żeby się nie przypaliła. Będę duszać w garnku. Chcę ją dosłownie tylko zmiękczyć i zeszklić. W czasie, kiedy smaży mi się cebulka, przygotowałam sobie pieczarki. Ja używam pieczarek brązowych. Według mnie mają one więcej smaku. Mi zdecydowanie smakują lepiej, ale zupa wyjdzie również świetna przy użyciu białych pieczarek. Tutaj mam dokładnie pół kilograma pieczarek. Większość pieczarek pokroiłam w plasterki, a część starłam na tarce o grubych oczkach. Nie musicie tego robić, pieczarki mogą być tylko pokrojone. Ja po prostu lubię różnoistość tekstur w mojej zupie. Cebulka w garnku ładnie się już nam troszeczkę zeszkliła. Dodam teraz do niej jeden ząbek zmielonego czosnku. Do garnka dodaję łyżeczkę soli. I teraz do cebulki dodam pieczarki. Następnie mieszając, ładnie je podsmażę. Ok, pieczarki nam się pięknie podsmażyły, oddały tony smaku. Teraz, aby troszeczkę wyostrzyć smak, dodam do nich łyżkę soku z cytryny, świeży lub suszony koperek, a następnie całość podsypię jedną dużą łyżką mąki pszennej i zrobię zasmażkę. Grzyby z mąką będę podsmażała tak długo, aż mąka się trochę zagotuje. Nie chcemy czuć w zupie surowej mąki.
Do tak przygotowanych grzybów wlewam teraz wywar drobiowy. Ja mam tutaj pół litra wywaru drobiowego. Wywar może być warzywny. Zupę przyprawię teraz świeżo zmielonym pieprzem i zagotuję. Zupę doprawiam również łyżeczką wędzonej papryki. Zupę pogotowałam już 5 minut, tylko na tyle, żeby wszystkie smaki ze sobą się ładnie połączyły. Teraz zestawiam ją z grzania. Tutaj w miseczce mam przygotowany 150 ml śmietany. Śmietanę wymieszam z odrobiną zupy. Śmietanę hartujemy zupą, po to, aby po wlaniu do garnka nie zaczęła się ona rozwarstwiać i ważyć. Zawartość miseczki teraz wlewam do garnuszka i całość wymieszam. Zupę w tym momencie należy spróbować. Ja wiem, że nie potrzebuję już więcej soli. Mój wywar był również solony. Natomiast zdecydowanie doprawiam ją jeszcze pieprzem. I tak oto zupa pieczarkowa jest gotowa. Opcjonalnie zupę możecie podać z odrobiną startej, twardej mozzarelli. I posypaną sporą ilością zielonej pietruszki. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zupa będzie Wam smakowała. Jeśli tak, to proszę dajcie łapkę w górę. Zachęcam Was również do subskrypcji na mój kanał, po to, aby móc oglądać następne filmiki. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa! Zupa ta będzie świetnie smakowała, podana z pieczywem czosnkowym.